Wiecie, że Jezus opowiedział przypowieść o ziarnie, o Słowie Bożym.
You know, Jesus said about the seed of the Word of God, the seed, the parable of the sower in Matthew thirteen.
Ziarno, przypowieść o siewcy w Ewangelii Mateusza, trzynasty rozdział. Wyjaśnił tę przypowieść z trzynastego rozdziału Mateusza, werset osiemnasty.
He explained this parable in Matthew thirteen and verse eighteen. You know this, the parable of the seed.
Wiecie, że to jest przypowieść o ziarnie.
<clears throat> The seed which is sown on the ground, <clears throat> which springs up immediately.
Ziarno, które jest posadzone na ziemi, które wyrasta natychmiast.
It says here in Matthew thirteen and verse twenty, the seed which is sown on the rocky places
To jest napisane w Mateusza, rozdział trzynasty, werset dwudziesty. Ziarno zasiane na miejscach skalistych. To jest obraz człowieka, który słyszy słowo.
is a picture of a man who hears the word. Think of us sitting here hearing the word, and immediately receives it with joy.
Pomyślcie o nas siedzących tutaj, słyszących słowo. Ten człowiek słyszy słowo i natychmiast przyjmuje je z radością.
Oh, that's a great verse.
To wspaniały werset, ale nie zapuszcza głębokiego korzenia.
But he doesn't go deep. You hear something and it's coming to your mind, but it has not gone further than the mind.
Słyszysz coś, to przychodzi do twojego umysłu, ale nigdzie dalej jak tylko do umysłu.
And <clears throat> it, because it doesn't have firm root,
I ponieważ nie ma mocnego korzenia, co dzieje się później?
what happens later on, he falls away into sin.
Upada w grzech.
<clears throat> We can hear some wonderful things here in the church, some of the most amazing truths that you probably will never hear anywhere else, in any other church.
W Kościele możemy usłyszeć wspaniałe rzeczy, niektóre z najcudowniejszych prawd, o których prawdopodobnie nie usłyszycie gdzie indziej, w jakimś innym kościele. Ale jeśli to nie wsiąknie naprawdę głęboko, to będzie jedynie w naszym rozumie.
But if it does not sink deep, it will only remain in our mind.
I to jest powód, dla którego bardzo często życie, które opisane jest w Nowym Testamencie, nie staje się naszym życiem.
And that's the reason why very often the life which is described in the New Testament does not become ours.
Rzeki wody żywej, które z nas wypływają, to jest wolą Boga dla każdego z nas, że moc Ducha Świętego wypływa z wnętrza, błogosławiąc innych.
Rivers of living water flowing out from us is God's will for every single one of us, that the Holy Spirit's power flows from within, blessing others.
Tak jak Pan powiedział Abrahamowi, będziesz błogosławieństwem dla wszystkich rodzin ziemi.
You know, like the Lord told Abraham, you'll be a blessing to all the families of the earth. In Galatians three fourteen says that's for us, which means I take it like this, that any family or person I come across fairly intimately must be blessed in some way, spiritually, just through contact.
Galacjan trzy czternaście mówi, że to dla nas, co znaczy ja przyjmuję to w ten sposób, że każda rodzina lub osoba, z którą się spotykam, z którą mam bliskie relacje, musi być w jakiś sposób pobłogosławiona duchowo, tylko przez kontakt ze mną. To obietnica Abrahama.
That's the promise of Abraham.
Czy w to wierzysz w twoim miejscu pracy?
Do you believe that in your place of work?
Nie mówię, że wszyscy się nawrócą.
I'm not saying they'll all get converted.
Nawet Jezus nie nawrócił całego Izraela.
Even Jesus did not convert all of Israel. But
Ale ci, którzy są wezwani przez Boga, będą pobłogosławieni.
those who are called of God will be blessed. So this is something that we have to think of seriously.
Więc to jest coś, o czym musimy myśleć poważnie.
He is a rewarder of those who diligently seek him.
On nagradza tych, którzy Go szukają. I w związku z tym chcę przeczytać kolejny werset z czwartego rozdziału listu do Hebrajczyków.
And in this connection, I want to read another verse in Hebrews chapter four.
Wiesz, że w Starym Testamencie nie było rozróżnienia między duszą a duchem.
You know, in the Old Testament, there was no distinction between soul and spirit.
The Bible says that man is a trinity like God, body, soul, and spirit.
Biblia uczy, że człowiek jest trójcą, podobnie jak Bóg, ciało, dusza i duch. A większość chrześcijan nie rozróżnia między duszą a duchem.
And most Christians do not know the difference between soul and spirit.
Jest wielu wierzących, których znam, którzy twierdzą, że człowiek to tylko dwie części – ciało i dusza.
There are many believers I know who say that man is only two parts, body and soul.
Gdyby ktoś cię zapytał, czy możesz mi wyjaśnić różnicę między duszą a duchem i dlaczego to ważne?
If someone were to ask you, can you explain to me the difference between soul and spirit? Now, why is it important?
Czy odpowiedziałbyś?
Would you have an answer?
Teraz Hebrajczyków czwarty rozdział.
Now, in Hebrews four,
W wersecie dwunastym napisane jest: Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny,
in verse twelve, it says, the word of God is living and active and sharper than any two-edged sword, and it pierces the division of soul and spirit.
przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha.
That's deep in
To jest bardzo głęboko. Rozdzielenie duszy i ducha.
dividing between soul and spirit.
Co to za podział na duszę i ducha?
What is that division between soul and spirit?
Że Słowo Boże?
That the word of God, if someone were to ask you to explain Hebrews four twelve to him,
A gdyby ktoś poprosił cię o wyjaśnienie Hebrajczyków cztery dwanaście, żebyś mu to wyjaśnił. Cóż, jeśli jesteś wierzącym cztery czy pięć lat, to powinieneś być w stanie to wyjaśnić.
well, if you've been a believer for four or five years, you should be able to explain that. I remember <clears throat> when I was in the Navy,
Tam, pamiętam, że kiedy byłem w marynarce i byłem młodym oficerem i kapitan na pokładzie statku, na mostku kapitańskim, zapytałby mnie o coś, a ja bym mu odpowiedział, nie wiem, proszę pana.
and I was a young officer, and the captain on the deck of the ship, on the bridge of the ship, would ask me something. And if I said, I don't know, sir, he would say, never say, I don't know.
Powiedziałby, nigdy nie mów nie wiem. Powiedz, dowiem się, proszę pana.
Say, I will find out, sir.
Nie wiem jest odpowiedzią leniwego człowieka.
I don't know is the answer of a lazy man. I will find out, sir, is the answer of a person who wants to know.
Dowiem się, proszę pana. Jest odpowiedzią osoby, która chce wiedzieć. I to mi pomaga.
And that's helped me. I mean, I heard that sixty years ago and I haven't forgotten it.
Usłyszałem to sześćdziesiąt lat temu i nie zapomniałem o tym. I kiedy czytam pismo i nie rozumiem czegoś, to nie mogę powiedzieć, że nie wiem.
And then when I go to scripture <clears throat> and I don't understand something, I mustn't say I don't know.
To musi być dowiem się.
Must be I'll find out. That's something I don't know, and yet it is God's word.
To jest coś, czego nie wiem, ale przecież to Słowo Boże. Mam na myśli, jeśli twój syn uczy się matematyki i ma jakiś problem, nie wie, jak go rozwiązać.
I mean, if your son is studying mathematics and there's a problem, he doesn't know how to solve it.
I on mówi, że nie rozumie.
And he says, I don't know. What do you say to him?
Co mu na to powiesz?
Oh, forget it. Let's move on to the next problem.
Zapomnijmy o tym i przejdźmy do następnego zadania.
No sensible father or mother would say that.
Żaden rozsądny rodzic by tak nie powiedział. Ale mamy taką postawę, jeśli chodzi o Słowo Boże.
But we do have that attitude when it comes to God's word.
I jeśli uczysz dziecko w ten sposób, nieważne, przejdźmy do następnego zadania, to obleją w każdej klasie.
And if you, if you teach your children that way, never mind, go on to the next problem, they'll fail in every single class.
I dlatego wielu chrześcijan odnosi porażki w swoim życiu, ponieważ nie wchodzą głęboko w Słowo Boże.
And that's why many Christians are failing in their life, because they don't go into the depths of God's word.
Co znaczy rozdzielić duszę i ducha?
What does it mean to divide between soul and spirit? Soul and spirit are two completely different things, like apples and oranges, but much more important than that difference.
Dusza i duch to dwie kompletnie różne rzeczy. Jak jabłka i pomarańcze, ale tutaj różnica jest o wiele ważniejsza. Patrzyłem na to w ten sposób, jak na trzy okręgi.
I've looked at it like this. There are three concentric circles: body, inside that the soul, inside that the spirit.
Pierwszy okrąg ciało, w środku dusza i w samym środku duch.
And our soul is our mind and our feelings.
A nasza dusza to nasz umysł i nasze uczucia.
<clears throat> And if the Word of God here comes to our mind, we've got some information.
I jeśli Słowo Boże trafia do naszego umysłu, to mamy trochę informacji. I jeśli jesteś bystrą osobą, to możesz to zapamiętać i przekazywać innym.
And if you're a clever person, you can keep it in your memory and transmit it to others without it changing your life.
Ale to nie zmieni twojego życia. Może wpłynąć na twoje uczucia, które są również częścią duszy.
It can affect your feelings. That's also part of your soul. You get excited about it.
Jesteś tym podekscytowany, ale to nadal nie zmienia twojego życia.
It still doesn't change your life.
Wiele osób, które ekscytują się przesłaniem, które usłyszą na spotkaniu.
There are a lot of people who get excited in a meeting about something they hear. Sin shall not have dominion over you.
Grzech nie będzie nad wami panował, ale grzech ciągle nad nimi panuje.
But sin still has dominion over me.
To nie weszło do ich ducha.
It hasn't entered the spirit.
Dotarło do umysłu lub uczuć.
It's come as far as the mind or feeling.
Umysł i uczucia to części duszy, ale drzwiami do ducha jest moja wola.
Mind and feeling, that's all part of the soul. But the door into the spirit is my will. That's the part of the soul, of our soul, which the Word of God divides right up to there and says, let me enter your spirit.
Kiedy Słowo Boże wchodzi do twojej duszy, dochodzi do tego miejsca i mówi: pozwól mi wejść do twojego ducha. W Starym Testamencie nikt tego nie rozumiał.
Now, in the Old Testament, there was no understanding of this. It's only when the Holy Spirit came that we could get light on this.
Dopiero kiedy przyszedł Duch Święty, to otrzymaliśmy światło w tym temacie.
It's helped me tremendously that my knowing God's Word, the mind, my getting excited about God's Word, the Word of God is still in my soul.
Bardzo mi to pomogło. To, że znam Słowo Boże. Mój umysł ekscytuje się Słowem Bożym, ale ono ciągle jest w mojej duszy. Nie przeniknęło do mojego ducha.
It has not penetrated my spirit.
Hmm, nic dziwnego, że nie wzrastam.
Well, then no wonder I don't grow.
Ale jeśli coś usłyszę, to wchodzi do mojego umysłu, budzi moje uczucia, jestem podekscytowany i wykorzystuję swoją wolę do zaparcia się siebie w określonej sytuacji, żeby je wykonać.
But if I hear something and it goes through my mind, stirs my feelings, I'm excited about it, and I exercise my will to deny myself in some situation in order to do that,
Wtedy ono wchodzi do mojego ducha.
then it enters my spirit.
I muszę to robić każdego dnia.
And I have to do that every day.
Bo kiedy Jezus powiedział, że musisz brać swój krzyż każdego dnia, jeśli chcesz iść za mną, to właśnie to miał na myśli.
Because when Jesus said you must take up your cross every day if you want to follow me, this is what he meant. This denial of myself is taking up the cross.
Zaparcie się samego siebie jest braniem krzyża.
Have you understood that?
Czy to zrozumiałeś?
I remember I was in a gathering of a number of Christian leaders in India, <clears throat> having a Bible study, and they said, we want to discuss what it means to take up the cross.
Pamiętam, kiedy byłem na zgromadzeniu wielu chrześcijańskich liderów w Indiach. Studiowaliśmy Biblię i ktoś powiedział, chcemy rozważyć, co znaczy brać krzyż.
And they broke up into little groups. I'll never forget this.
Podzielili się na małe grupy, nigdy tego nie zapomnę. I wrócili po półgodzinnej dyskusji z takim wnioskiem.
And they came back after half an hour of discussion, and the conclusion was, we don't know what it means.
Nie wiemy, co to znaczy.
This is the condition of most Christians.
To jest stan, w jakim jest większość chrześcijan.
If someone were to ask you, what did Jesus mean when he said, take up my the cross daily?
Gdyby ktoś cię zapytał, co miał na myśli Jezus, kiedy mówił, że masz brać swój krzyż każdego dnia, powiedz mi w praktyce.
Tell me in practical terms.
Czy byłbyś w stanie mu wyjaśnić?
Would you be able to explain to him? Because it is something to do daily.
Bo chodzi o coś, co mamy robić codziennie.
You know, Jesus never said, read your Bible daily.
Jezus nigdy nie powiedział, że mamy codziennie czytać Biblię.
How could you read, people read a Bible daily when for fourteen hundred years there was no printed Bible?
Jak ludzie mogli czytać codziennie Biblię, kiedy przez tysiąc czterysta lat nie było wydrukowanej Biblii? Codzienne czytanie Biblii jest bardzo ważne.
It's very important to read the Bible daily. I do it.
Ja to robię od ponad sześćdziesięciu lat.
I've done it for more than sixty years.
Ale ważniejsze od codziennego czytania Biblii jest codzienne branie swojego krzyża.
But that's more important than reading the Bible daily is to take up the cross daily.
To jedyna rzecz, o której Jezus mówił, rób to codziennie.
That's the only thing that Jesus said do daily.
A jednak to rzecz, o której większość chrześcijan nic nie wie, ponieważ nie weszli w głąb, aby dowiedzieć się, co to naprawdę znaczy.
And yet that's the one thing that most Christians know nothing about it, because they have not gone into depth to find out what it means. It's the glory of God to conceal a matter.
Chwałą Boga jest rzecz taić, jest ukryta.
It's concealed.
Co znaczy brać krzyż?
What does it mean to take up the cross? Concealed.
Ukryte, ale chwałą królów dociekać sprawy.
But it's the glory of a king to dig it out and say, Lord, I want to understand that, not to just explain to others, but to live it out in my life.
Panie, chcę to zrozumieć nie tylko po to, żeby wyjaśnić innym, ale żeby żyć właśnie w taki sposób.
And basically, this is it, that I come into a situation where I have to die to my will,
I w zasadzie o to chodzi, że przychodzi taka sytuacja, w której muszę umrzeć dla mojej własnej woli.
the way I respond to someone who's upset with me or angry with me, who has done me harm, and my will says to hold a grudge.
Sposób, w jaki odpowiadam komuś, kto jest na mnie zły albo mnie skrzywdził, a moja wola chce, żebym się obraził, odpowiadam nie, nawet na sekundę, wybaczę mu natychmiastowo.
I say, no, I won't. I won't even hold it for a second. I'll forgive him immediately. I will not respond in anger to that person.
Nie odpowiem tej osobie ze złością. A więc nasza odpowiedź zależy od tego, czy wzięliśmy krzyż i czy zabiliśmy własną wolę.
So our response depends on whether we have taken up the cross and put the will to death.
To jest ziarno, które zapuszcza korzeń głęboko.
That is the seed going deep.
Nawet w kwestii budowy domu Jezus użył słowa głęboko.
Even in the matter of building a house, Jesus used the word deep. He said in Luke chapter
W szóstym rozdziale Ewangelii Łukasza powiedział: mądry człowiek.
six, the wise man, Luke six forty-six, dug deep and laid a foundation on the rock.
Łukasza sześć czterdzieści osiem zrobił głęboki wykop i założył fundament na skale.
Went beyond soul into spirit.
Poszedł poza duszę aż do ducha.
The Word of God must come into our mind, stir our emotions, and come down into our heart.
Słowo Boże musi wejść do naszej głowy, poruszyć nasze emocje, a potem zejść do naszego serca.
And the only way to come down to our heart is in, in a situation where I'm faced with doing my what I want to do or denying myself, I deny myself and say, Lord, I want to please you here.
A jedynym sposobem na to, żeby zeszło do mojego serca, jest sytuacja, w której odmawiam wykonania tego, co chcę, zapieram się samego siebie, mówiąc: Panie, chcę tym sprawić Ci radość.
May the Lord explain that to us more.
Niech Pan nam to bardziej wyjaśni. Amen.